Siema YouTube, ja nazywam się Szymon Wiktor, a w dzisiejszym odcinku będziemy odgadywać, ile ktoś ma widzów. Słuchajcie, dostałem informację, że na każdym slajdzie znajduje się zakres błędu w ilości widzów, jaki mogę popełnić, aby ułatwić mi zadanie. Dziękuję bardzo. Ułatwienia są super. Dobra, przejdźmy do pierwszego. Mamy Rob C D. O nie, to są widzowie na Twitchu. Ja myślałem, że to będzie coś na YouTubie. A jeszcze gorsze jest to, że to jest zagraniczny streamer. To już w ogóle w Tokyo, Chill Day Please, Social, V P N, Crucial. I jest to kanał użytkownika Rob C D. Co to jest? Po-, popatrzmy na donaty, popatrzmy na donaty. Eee, w ciągu dwóch godzin uzbierał czterysta dolarów. Załóżmy, że ludzie wysyłają mu tam pośrednio dolar, pięć dolarów. Schodzi szybka matma. O, on ma dwa tysiące dziewięćset czterdzieści trzy subskrypcje. No to słuchajcie, no muszę strzelać. A zakres błędu pięćset widzów, no to strzelę, że ma czternaście i pół tysiąca. czternaście i pół tysiąca Rob C D. O nie, nie znam się na Twitchu. Wyszło, że ma dwa i pół tysiąca widzów, ma dwa tysiące dziewięćset czterdzieści subów, czyli to ogólnie subów, czy którzy go subskrybują w danym momencie? Ale to jest skomplikowane. E, cieszę się, że pierwsza runda została rozpoczęta w jakże żenujący sposób. Przejdźmy dalej. Dobra, zakres błędu pięćdziesiąt widzów, jest to study time. E, ma zero na dziesięć Pomodori. <laughs> Pomodori. Patrzcie na zakładki, rozmowy i to tak. Angielski, edukacja, A M A, L G B T Q I A plus, obrazy A S M R, zdrowie psychiczne. Okej, czyli ona się uczy, ale oprócz tego streamuje. Zakres błędu pięćdziesięciu widzów. Dobra, powiem, że stu widzów ma. Powiem, że ma stu piętnastu widzów. O, stu piętnastu widzów. stu pięćdziesięciu. Jest! Mam! Załapałem się, super. sto pięćdziesiąt osób po prostu siedzi i ogląda dziewczynę. Właśnie sobie odpowiedziałem tym słowem kluczem. Dziewczynę, która siedzi i, i pije herbatkę. Punkt dla mnie. To jest niesamow-, niesamowite, że to oszacowałem. To jest dwieście I Q. Okej, dobra, mamy coś ciekawego. K-, Kai, Kayfabe, podłoga M W. Kayfabe, podłoga mniej więcej. Gościu streamuje już jedenaście i pół godziny. Positive vibes only. I co to jest? Jakieś W W E? Tak, to jest chyba jakieś W W E. Czy gość ze swojego Twitcha zrobił sobie po prostu telewizor, w którym non-stop leci W W E? Okej. Zakres błędu stu widzów. Słuchajcie, zagram taktycznie, bo wydaje mi się, że tu może oglądać pięć osób, ale może to też oglądać dwieście osób, więc powiem, że ogląda go sto osób. I zakres błędu sto widzów daje mi właśnie w jedną i w drugą stronę jakąkolwiek przewagę, jakąkolwiek szansę. sześćset pięćdziesiąt sześć osób go ogląda. Co to jest? Czy ludzie nie potrafią sobie wyszukać tego w internecie? Dlaczego ludzie oglądają coś takiego? Przecież to po prostu jest puszczone jakieś nagranie z telewizora. <clears throat> Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, czy dobrze świadczy o mnie to, że spośród trzech już wymienionych streamerów odgadłem tylko dziewczynę, która siedzi i się uczy przed kamerką. Huu. Jest, słuchajcie, rakowy stream z Adamem. Telefoniki, bajerki, omegle, zakres błędu dwieście pięćdziesiąt widzów. Oglądałem to, oglądałem to. Słuchajcie, stąd pochodzi legendarne Artur, wariacie, wiem, że to ty. Rafonix przed tym, jak zaczął sobie stwarzać problemy z wizerunkiem na YouTubie i na jakiejkolwiek platformie i nie, nie mógł się nigdzie pokazywać bez maski. Czy ja będę mógł go wrzucić bez maski? Hmm. Najwyżej dokleję mu maskę. Ja bym celował tutaj w jakieś pomiędzy trzy a cztery tysiące oglądających, bo mamy cztery tysiące siedemset łapek w górę, tam trzysta łapek w dół, czyli przewinęło się na pewno pięć tysięcy osób przez ten stream, które zostawiły lajka. Wiadomo, nie wszyscy zostawiają, chociaż na streamach większość zostawia. Dobra, wiecie co? Ja tutaj pójdę w trzy i pół tysiąca, właśnie po środku tego trzy tysiące i cztery tysiące. trzy tysiące trzysta czterdzieści pięć, ja powiedziałem trzy i pół tysiąca. Słuchajcie, niech zakres błędu będzie dwieście pięćdziesiąt pięć widzów, umówmy się i y, przyznam sobie za to punkt, bo to i tak jest absurdalne, że to odgadłem, więc wow. Następne. <laughs> Natsu. Zakres błędu dwa tysiące widzów. Oj, oj, oj. A z kiedy to jest Natsu? Czy to jest Natsu yy, poaferkowa, czy przedaferkowa? Natsu poaferkowa, czy ona miała... Jakie ona wtedy miała włosy? Ja sobie sprawdzę, jakie włosy miała Natsu. Po aferze. Tak, Natsu ma teraz ciemne włosy. O nie, ale ona ciemne włosy ma od dłuższego czasu. Ostatni raz jak miała jasne włosy to było... O nie! O nie, ona na początku roku miała jasne włosy. Dobra, mój tok rozumowania. To jest Natsu poaferkowa i to jest jej pierwszy live po tej aferze, w którym coś mówi. Nawet nie wiedziałem, że taki się odbył, widziałem tylko jakieś trzy cztery storki, które wrzuciła. Zakres błędu dwa tysiące widzów. Całkowity strzał. Dobra. dwanaście tysięcy. dwanaście tysięcy strzelam, że jest to dwanaście tysięcy. dwanaście tysięcy jeden! Zakres błędu mnie nie interesuje. Wygrałem, dziękuję bardzo. Ciekawe, czy to jest poaferkowa Natsu. Raczej tak, chyba że, chyba że Natalia ma takie zasięgi bez żadnej afery, to wtedy wow, chapeau bas. E, kolejny punkt na moje konto. Chyba mam więcej odgadniętych niż nieodgadniętych, albo porówno, albo coś w tym stylu, jestem dumny. Co to najlepszego na świecie jest? Agragar Service, M V P, Macht in Germany, Betreib. Słuchajcie, są takie kanały w Polsce na YouTubie, gdzie streamują na przykład, bo nagrywają filmy, jak jeżdżą ciężarówką. I was, mnie, oglądanie czegoś takiego prawdopodobnie by mm, ani trochę nie interesowało. Ale takie kanały rolnicze robią naprawdę niezłe wyświetlenia. Ale tu mam zakres błędu pięćdziesiąt widzów, więc to nie może być aż tak dużo. Pół tysiąca, powiem, że pół tysiąca. Że pół tysiąca osób ogląda, jak e, rolnik Agrar Service M V P, M V P jeździ kombajnem? To jest kombajn? Tak, to jest kombajn. Jeździ kombajnem. czterysta osób, no to się niewiele pomyliłem. Powiedziałem pięćset, zakres błędu był pięćdziesiąt, a jest czterysta. Nie masz takiej tragedii. Ale powiem wam, że Jakby robił to na YouTubie, to miałby więcej. Na pewno więcej na YouTubie miałby viewsów niż na Twitchu. A ludzie nawet donaty mu rzucają. To ciekawe, to ciekawe. Patrzcie, on ma w ogóle tutaj tableta, na którym ma chyba odpalony czat z Twitcha i sobie rozmawia z ludźmi. Kombajny są drogie tak w ogóle. Raperzy zamiast kupować sobie drogie auto, to powinni sobie kupować kombajny albo jakieś ciągniki siodłowe. Wtedy by mogli się flexować, że mają drogie auto. A co to za sympatyczny pan? A to jest Hiszpan w ogóle. Telier cincuenta intentado mis primeras veinticuatro horas. Sorteo tiempo. osiem i pół godziny! Wow! Ten pan włączył Twitcha osiem i pół godziny przed tym, jak został zrobiony screenshot. Zakres błędu dwustu widzów. Czyli wydaje mi się, że tu już wchodzi jakiś tysiąc w grę. Jak tu z donatami? Czy można gdzieś zobaczyć? Ultimo subscriptor. Ultimo donador. Fajnie, ludzie mu donatują, ma tu jakiegoś moderatora. Sponsora w tle? Widzę, że jakaś klawiaturka tam jest. Tam chyba jakaś flaga w ogóle wisi. I to nie jest flaga Hiszpanii. Nie wiem, czego to jest flaga. Um, nie jestem najlepszy z geografii. Jezu, mam nadzieję, że w ogóle to jest po hiszpańsku, a nie ten. Nie, no jest jakieś tam ke hubo, ke ubo, que ubo, kurwa. Jest napis, tak, to jest hiszpańskie, jest napisane jakieś que grande tatia, tatita. No ale do, dobra, do rzeczy. Ilu on może mieć widzów? Eee, strzelanko, no tysiąc widzowie, tysiąc, ma tysiąc widzów. tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem, znowu się pomyliłem o jakieś osiemdziesiąt, dokładnie o osiemdziesiąt osiem widzów się pomyliłem. W zakresie błędów oczywiście. I tak jestem zadowolony, że jestem w stanie to oszacować jakkolwiek. Ten pan wygląda jak ten dziadek z Odlot, z Up, wiecie, o co mi chodzi. Ale mocno. A co jeśli to jest on? Co tu mamy teraz? Instagramy mamy. Żabson to ziomal, zakres błędu trzystu widzów. No czemu przy Natalii było dwa tysiące widzów, a tutaj jest trzysta widzów? Nawet nie ma się czego tutaj czym posiłkować. E, strzelam. tysiąc czterysta. Trafiłem! tysiąc sześćset dwanaście, a ja powiedziałem tysiąc czterysta, czyli jestem w, w, toler- w zakresie tolerancji błędu. Czy ktoś coś ciekawego mu tu napisał? Czekam, aż w końcu przeczytasz komentarz, szefie. Kondzio cztery podłoga, ja przeczytałem ten komentarz. A Gorczyca cztery urodziny miała. Wszystkiego najlepszego, Gorczyca cztery. Next. Zakres błędu pięćdziesięciu widzów i od godziny ktoś ogląda, jak Briony K ma Monday Breakfast with the Buns. To są rozmowy, to jest królik, Buns że Bunny, czyli królik. Powiedzmy, że oglądają piętnastu widzów. dwieście czterdzieści sześć. Chciałem powiedzieć, że o, bo to będzie podchwytliwe, bo zakres pięćdziesięciu, że jak powiem na przykład pięćdziesiąt, a tam będzie jedna osoba, to się załapie. dwieście czterdzieści sześć osób stwierdziło, że chce w czas poniedziałkowego śniadania oglądać, jak e, Brionki, Brion, Brionikaj, Brionikaj, jak streamerka bawi się z króliczkiem. Super, ciekawe ile ma donate'ów. O, Emata Amata, trzydzieści trzy mata. Tutaj mogę śmiało powiedzieć, że to na pewno nie jest Kilka tysięcy albo kilkanaście, może kilkanaście, ale raczej bym celował w jakieś dwadzieścia tysięcy widzów. No to jest Mata. Widzicie, co się dzieje, jak Mata idzie na schodki? Cała Warszawa się zlatuje na schodki. Panie M A T A, czyli Mata, powiem panu dwadzieścia tysięcy. szesnaście i pół tysiąca. Zakres trzy tysiące. No niewiele się pomyliłem. Rzucam zbyt okrągłymi liczbami, ale to jest zakres błędu, który jestem w stanie sobie wybaczyć, bo jednak, bo jednak chciałbym, żeby jego widzowie byli bliżej dwudziestu niż szesnastu i pół tysiąca. I kochani, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś propozycje następnych odcinków, koniecznie dawajcie znać w komentarzach, zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem. Hej!